맨날 포도 사러 다녀서 잊어버리고. 아니, 포도 사러.
Cześć wszystkim, tu Weronika, Mama w Korei Południowej. Dzisiaj będzie kryzysowy odcinek. W sumie nieplanowany, ale jest. Wyszłam przed chwilą od lekarza. To i mam kryzys. O, nie mówiłam wam, ale podczas ostatniego treningu miałam małą kontuzję. Uraz mięśni. Mięśnie nie są zerwane, nie jest potrzebny żaden zabieg, jakaś operacja i tak dalej. Ale są naderwane, tak mówi lekarz. Na szczęście U S G i tak dalej nie wykazuje jakichś większych zmian. Ale no nie jest ciekawie, bardzo boli. Biorę i leki przeciwbólowe i przeciwzapalne. I dzisiaj drugi raz byłam właśnie na takim zabiegu zamrażania na, na, na zimno właśnie na te mięśnie. Lekarz zależy, zaleca dużo odpoczynek, żeby nie chodzić, o, nie, nie wykorzystywać tych mięśni, ale no to jest łatwo powiedzieć. Zwłaszcza jak jestem po weekendzie z dziećmi, ten weekend z dziećmi faktycznie dał mi popalić, jeżeli chodzi o te mięśnie, bo to mięśnie uda, no to wykorzystuje się nie tylko przy chodzeniu, ale nie wiem, schylanie się, czy podnoszenie czegoś z góry, czy dzieciaki wiadomo wchodzą na mnie i tak dalej. No i jest mega ciężko, bo w przyszłym tygodniu w poniedziałek mamy mecz towarzyski, a w przyszłym miesiącu zawody futsalu w Suwon. I no byłam przekonana, że pojadę na te zawody. I tym razem miałam jechać na sto procent, bo na ostatnim meczu towarzyskim nie mogłam być, bo nie miałam z kim dzieci zostawić. Ale wiem, że na pewno znajdą się osoby, które mówią, że wszystko to jest organizacja czasu i sky is the, sky is the, the limit. No, sky is the limit. Ale no niestety nie, nie jest tak. Jeżeli nie mam z kim zostawić dzieci, no to to nie jest kwestia organizacja, kwestia organizacji czasu, tak? I powiem szczerze, że chce mi się <laughs> płakać. Ciężko mi się wraca do domu teraz, bo byłam nastawiona na te zawody. Trenowaliśmy już pod, w kierunku tych zawodów. Chodziłam biegać z dwoma mamami, żeby ta kondycja była jak najlepsza, bo bardzo mi na tym zależy. Chcę się nauczyć dobrze grać.
A teraz się okazuje, że początkowo miał być tylko tydzień odpoczynku, a dzisiaj lekarz mówi, że co najmniej miesiąc wstrzymać się od treningów, a później wracać powoli. Czyli jak gdyby jestem wyjęta z takich naprawdę treningów i z wszelakich rozgrywek na dwa trzy miesiące. Także do, powiem wam, że mam duży kryzys. Zwłaszcza, że ferie wakacyjne, ten prawie miesiąc, byłam na treningu <laughs> tylko raz w, w piątek wieczorem, na resztę treningów nie mogłam pójść, no bo byłam z małą w domu, która miała te ferie. Nie miałam jej komu zostawić. Piątki też niestety nie zawsze się udawało tak, żeby mąż wrócił wcześniej z pracy, żeby mógł przyjąć te dzieci. I to, na co ja jestem uczulona, są właśnie dwie rzeczy. Jak ktoś mówi, że wszystko jest organizacją czasu, sky is the limit, to nie wszystko jest kwestią organizacji czasu. Jeżeli są tutaj mamy, to wiedzą, że jeżeli nie mają kogoś do pomocy, żeby zostawić komuś dzieci, to to nie wszystko jest kwestią organizacji czasu, e, zwłaszcza jeżeli jest się tym głównym opiekunem dzieci i w tygodniu, i w weekendy. Mm, więc to nie jest tak, że można i zajmować się dziećmi, i pracować, i rozwijać, nie wiem, wielkie biznesy, tworzyć produkty cyfrowe, bo przecież wszystko jest kwestią organizacji czasu. No nie jest wszystko kwestią organizacji czasu, zwłaszcza jeżeli chce się też ten czas poświęcić swoim dzieciom. Więc dzisiaj jest duży, duży kryzys, boli mnie wszystko. Wiadomo, jest trochę lepiej po tym, po tym zabiegu, ale to jest dosłownie chwila, mimo tych wszystkich leków, które biorę, przeciwbólowych, przeciwzapalnych. No, boli to wszystko. I no jest e, średnio, bo mimo że czuję się źle fizycznie i do tego <laughs> teraz psychicznie, mm, to gdzieś tam jest ta odpowiedzialność e, za dzieci. I postanowiłam dzisiaj, jak wyszłam z tego lekarza, że sobie pójdę obejrzeć może jakieś ładne, ładne, kolorowe rzeczy, żeby sobie poprawić humor. Ale jestem naprawdę zła, bo zależało mi na tej piłce. Cieszyłam się, że jest koniec ferii, że mogę wrócić na te treningi, wrócić do biegania ze znajomymi mamami. A się okazuje, że niestety nie, bo przyszła kontuzja.
Także co, idziemy sobie jakieś ładne rzeczy pooglądać i kupimy sobie jakąś kawę. Do tego jest szaro, buro, ponuro, wróciła pora deszczowa, która już powinna się skończyć. Jesteśmy, pewnie nic was tego nie zdziwi, jesteśmy przy Como Lake, czyli przy jeziorze Como, bo tutaj też byłam u swojego lekarza. Tutaj był taki sklep z dodatkami, powiedziałabym, z pierdółkami różnymi kolorowymi. I idę sobie właśnie do niego pooglądać <laughs> na poprawę humoru. To nie jest ani Daiso, nie jest to e, Modern House, ale są tam takie właśnie kolorowe pierdółki, więc sobie idę na te kolorowe pierdółki, a potem w Mamocie sobie kupię kawę albo w M G Coffee z jakimś k-popowym idolem, którego nie znam. Idę oglądać pierdółki. Jeszcze... O, już myślałam, że jakąś balladę smutną mi puścili. Na szczęście nie. O, tutaj. Daily Like. Zobaczcie, jakie są kolory i cudne rzeczy. Skarpeteczki. O,
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어.
patrzcie, jakie fartuszki są.
널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다 내가. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 두근거리는 가슴이 좋은 기분인 걸 느껴. 아주 작은 떨림도 잠에서 깨어나면 오늘 날씨 먼저 확인해. 우산을 챙겨야 할지. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나 참 다행인 거야.
Tak, ja już wróciłam do domu. A pokażę wam, co kupiłam, bo weszłam bez większych planów do tego sklepu. Chciałam sobie po prostu pooglądać te rzeczy, bo tam jest tak kolorowo. Do tego jest miła pani ekspedientka, bo już tam kiedyś mm, kupowałam parę rzeczy, ale okazało się, że była promocja, a do tej promocji była jeszcze <laughs> jedna promocja, więc kupiłam kilka rzeczy, które i tak miałam w planie do kupienia do domu za naprawdę okazyjną cenę. Czy poprawił mi się humor? Nie. Zobaczcie. To jest pudełeczko. I tu są szklanki. To jest coś, czego brakowało u nas w domu, taki szklanek typowo do, do wody. Korzystaliśmy zawsze z tych, co były do kawy. I teraz też generalnie zmieniam mm, nasze wyposażenie w kuchni, te wszystkie szklanki. Chcę, żeby dzieci już miały takie <laughs> standardowe. To się tak jakoś ładnie otwierało. O, zobaczcie sobie. Widać? Mm, są takie szklanki z miśkami. Jestem bardzo zadowolona, bo to jest coś, na co polowałam, czego szukałam. Byłam nawet niedawno w, w tym całym Modern House, ale nic tam mi nie wpadło w oko. Ja lubię kolory. Lubię jednocześnie taki minimalistyczny styl, ale lubię też y, kolory. Lubię drewno, lubię kolory. I uwaga, będzie szaleństwo. Kupiłam sobie czerwone skarpetki, które nie były w planie typowo na poprawę humoru. Lubię kolorowe skarpetki, a niedługo zacznie się sezon jesienno-zimowy, więc całą gamę kolorów <laughs> będę miała w skarpetkach znowu. I zobaczcie, breloczek, taka zawieszka z kanapką. I on się tak składa, tutaj jest pokazane. I jeszcze taka zawieszka z chlebem tostowym, tak zwany sikpang. To będzie pewnie kojani sikpang. Mm. Uwaga, żółte rękawiczce kuchenne. I zobaczcie, kupiłam sobie pokrowiec na, na tablet swój.
I taki kolorowy yy, dywanik. I za dywanik pokrowiec na tablet, skarpetki, dwie zawieszki, yy, te kubeczki dałam niecałe dwa many. Dobra, powiedzmy, że dałam dwa many, więc to jest bardzo okazyjna cena, bo generalnie mm, za sam taki pokrowiec, yy, gdyby nie było promocji, kosztuje on prawie dwa many. Mm, a ja tutaj mam wszystko za te dwa many, więc jestem bardzo zadowolona, bo to były e, potrzebne rzeczy. No może z wyjątkiem tych cudaczków, tak? Ale pokrowiec to jest coś, na co polowałam i jestem z niego bardzo e, zadowolona. I to są moje szalone zakupy, a pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, bo weszłam do sklepu z owocami po brzoskwinie dla dzieci, bo mnie prosiły. No brzoskwię Wam nie będę pokazywać, bo wszyscy wiemy, jak wyglądam, ale kupiłam też takie suszone o, e, krewetki. Ich jest dość dużo. Ja część zamrażam, część wkładam do lodówki. Korzystam... Hmm, czuć od razu zapach. Korzystam, jak robię zupy, wywary, ale też Leon bardzo lubi, jak podgrzeję je na patelni i on sobie je je z ryżem. I ja zazwyczaj kupuję w takich małych sklepach właśnie mm, z owocami, z warzywami. I to jest to, jeżeli chodzi o moje o zakupy. I dzień jest dzisiaj naprawdę ciężki. A powiem Wam tak, dzisiaj jeszcze rano czytałam komentarze pod filmikami. Ja zazwyczaj w tygodniu zostawiam sobie taki czas, żeby przejrzeć te komentarze. Nie zawsze codziennie, nie zawsze od razu po, po publikacji czy na bieżąco jak się te komentarze pojawiają, ale jest ich naprawdę dużo. I to, co mnie cieszy, to, co mnie zaskakuje, że one są długie, są merytoryczne, cieszycie, dzielicie się swoimi własnymi doświadczeniami. I dzisiaj rano też właśnie przeglądałam komentarze i natrafiłam na jeden sprzed, już jakiś czas chyba był ten komentarz, nie zauważyłam go, pod filmikiem, o którym mówiłam, pod filmikiem, w którym mówiłam o rozwodach. Tam była informacja, że autorka pewnie wszystko wie tak e, dokładnie, bo sama się rozwodzi, bo inaczej by nie wiedziała. I to mi dało coś do zastanowienia. E, ja nie wiem, ja myślałam, że wszyscy dojrzali ludzie, którzy są w związkach partnerskich czy w związkach małżeńskich, rozmawiają, co będzie w momencie, gdy się rozstaniemy, e, co będzie z majątkiem, co będzie z dziećmi, jeżeli takie dzieci mamy, czy co się stanie z jednym z partnerów, jeżeli jest to związek taki jak nasz, czyli na przykład mieszka jedna z, z osób w związku mieszka nie w swoim kraju, tylko w kraju partnera.
Także no, mi się wydawało, że e, jako dorośli ludzie rozmawiamy o tym w związkach. Ja na przykład z mężem rozmawiałam zarówno zanim wzięliśmy ślub, jak i po ślubie. Rozmawialiśmy o tym, czy chcemy dzieci, to już było przed ślubem rozmowa, ale też po ślubie wracała ta rozmowa, czy chcemy dzieci, co będzie w przypadku, jeżeli nie będzie, nie będę mogła naturalnie zajść w ciążę, co będzie w przypadku, jeżeli dziecko będzie z niepełnosprawnością, co będzie w przypadku, jeżeli zdecydujemy się o rozwodzie, co będzie wtedy z dziećmi, co będzie z, ze wspólnym majątkiem. Bo wydawało mi się i nadal mi się wydaje, że to są rzeczy, o których powinno się rozmawiać. Dlatego też wiem, co może się wydarzyć w trakcie rozwodu, bo nie wyobrażam sobie nie wiedzieć i nie ma to znaczenia fakt, że mieszkam za granicą i wyszłam za mąż za obcokrajowca. No wydaje mi się, że powinniśmy to wiedzieć zarówno jako kobiety, jak i mężczyźni, co się dzieje w trakcie rozwodu, w trakcie rozstania z takich też praw, w takich też prawnych aspektach. I do tego chcę powiedzieć, że te rzeczy też o wizji, o wizie i czy ewentualnym uzyskaniu obywatelstwa kraju, w którym teraz mieszkam, czyli Korei. Wiem o tym też ze względu na jedną rzecz, o której się nie mówi. Nie mówię tylko, nie chodzi tylko o rozwód, również w przypadku, gdy mój mąż umrze pierwszy, ja też tracę tą wizę małżeńską i też wtedy mam ten okres, w którym muszę opuścić kraj albo ubiegać się o inną wizę. Jeżeli nie uda mi się do tego czasu zdobyć obywatelstwa, a nie wyobrażam sobie, że miałoby mi się nie udać zdobyć tego obywatelstwa, bo wyobraźcie sobie, kochani, e, mieszkam tutaj, mieszkam tutaj razem z moim mężem, razem z moim dzie- razem z moimi dziećmi, wychowujemy dzieci, nie wiem, zakładamy własny biznes, czy pracuję tutaj. I mija dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat. Za kilkadziesiąt lat ktoś z nas odejdzie pierwszy, prawda? I w momencie, gdy odchodzi pierwszy mój mąż, ja tracę tą wizę małżeńską. I za te dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat moje dzieci będą już dorosłe, czyli nie dostanę tej wizji, tej wizy do opieki nad niepełnoletnimi dziećmi. No i kochani, no wyobraźmy sobie, że mam siedemdziesiąt lat. Praktycznie całe życie swoje spędziłam w Korei i teraz w przeciągu, nie wiem, trzech czy nawet sześciu miesięcy muszę wszystko tutaj pozakańczać i, i wracać do Polski, do kraju, w którym nie mieszkałam, nie żyłam kilkadziesiąt lat, w którym nie mam, nie wiem, mieszkania, miejsca, do którego mogę wrócić, w którym, nie wiem, nie mam ubezpieczenia, nie mam adresu zamieszkania, nie znam całego systemu opieki zdrowotnej, systemu prawnego.
Bo nie, kochani, nie wyobrażam sobie tego wszystkiego nie wiedzieć w momencie, gdy biorę ślub, zwłaszcza że ślub z obcokrajowcem też są dodatkowe aspekty prawne, których musimy być świadomi. Także mam nadzieję, że moi tutaj odbiorcy, czy osoby, które oglądają dzisiejszy odcinek, które są po ślubie, są przed ślubem, też są takimi osobami świadomymi, które wiedzą, co się wydarzy w momencie zakończenia, zakończenia związku, czy w momencie śmierci współmałżonka, partnera, co się dzieje z, z naszymi dobrami wspólnymi, co się dzieje z, z dziećmi, czy co się dzieje na przykład z naszą e, wizą. Więc to chciałam tak e, dodać. Nie planuję rozwodu, nie jesteśmy w trakcie rozwodu. Co nie zmienia faktu, że jako dorośli ludzie będący w związku, zwłaszcza w związku małżeńskim, gdzie mamy e, dzieci i też pojawia się wspólnota majątkowa, rozmawia się o tym, co będzie jeśli, bo jesteśmy dorosłymi ludźmi. Ja nie sądziłam, myślałam, że to jest coś naturalnego, ale najwyraźniej się yy, myliłam i nie każdy tak yy, ma. Także dzisiaj naprawdę taki kryzysowy, kryzysowy dzień, dużo wszystkiego. O tego bolą mnie te uda, są spuchnięte. Niedużo, ale są delikatnie spuchnięte. Lekarz mówił, żeby najlepiej, żeby Bożen kilka dni poleżała. Bo to jest tak, że ciężko nie wykorzystywać tych mięśni, bo chodzimy, podnoszę coś i nawet teraz y, pomyślałam, że może pojadę autem, będzie wygodniej, ale nie jest wygodniej, bo trzeba naciskać ten pedał, tak? Więc przerzucam się na ten rower elektryczny, ale jest ciężko, bo nie <laughs> mogę przełożyć nogi do końca tak, jakbym chciała, bo to boli. Także jest kryzysowy vlog, mam dużo do sprzątania. Pokażę Wam, jak wygląda kącik z książkami po wieczorze, kiedy nie ułożyłam ich, bo zasnęłam wczoraj z dziećmi. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Tada! Są książki po polsku, po koreańsku, bo nie ułożyłam. Jest Kicia Kocia, jest Jadzia Pętelka, Miś Koralik, co mówią chyba pociągi, czy co mówią auta.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy kryzysowy odcinek. Dziękuję, że byliście ze mną i zapraszam Was już na kolejne odcinki. Jeżeli podoba Wam się mój kanał, subskrypcja, łapka w górę. Jak zwykle zachęcam do zostawiania komentarzy. W komentarzach możecie dzielić się swoimi spostrzeżeniami, możecie zostawiać pytania, możecie zostawiać też pomysły na kolejne odcinki, czyli to, o czym chcielibyście usłyszeć, to, co chcielibyście zobaczyć. Ja już się z Wami żegnam, idę po moje dzieci do przedszkola i to popołudnie zostawię już dla siebie i dla swoich dzieci. Annyeong! <laughs> Dzisiaj kryzysik. <laughs> Ale ja zawsze staram się patrzeć pozytywnie mimo wszystko i zawsze znajduję mm, pozytywy w swoim dniu, w tym, co mi się e, przydarza. Także nie martwię się za bardzo o mnie. Ja i moje <laughs> mięśnie wydobrzejemy. I już niedługo na pewno zabiorę Was w jakąś mniejszą podróż, ale cii, nie będę zdradzać szczegółów.